Cześć, z tej strony Beata Nowotnik. Dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić transmisję live na Facebooku. W tym celu bardzo Cię proszę, na początku rozwijamy swoje ukryte ikonki i szukamy takiej ikonki, na której pisze nie przeszkadzać. Zaznaczamy ją. Chodzi nam o to, żeby w czasie naszej transmisji nie było telefonów, nikt do nas nie mógł się dodzwonić, żeby dźwięki z Messengera czy z wiadomości nam nie przeszkadzały i nas nie rozpraszały. Kolejna bardzo ważna rzecz, to już teraz klikamy w naszą ikonkę facebookową, szukamy, wybieramy, szukamy sobie, gdzie chcemy zrobić tą transmisję live na żywo. Ja sobie daję, dam swoją stronę na fanpage'u. Szukam sobie miejsca, gdzie mogę utwórz post, daję utwórz post i pierwsza bardzo ważna rzecz tutaj, należy wpisać, co słychać. Tu, gdzie co słychać, dajemy temat, temat naszego live'a, to o czym chcemy mówić na Facebooku. Ja, ja napiszę, jak zrobić live na Facebooku. Jak zrobić live na Facebooku. Temat już mam gotowy i teraz zobaczcie. Jak już mam ten, temat gotowy, to teraz zaznaczam transmisję live na, na y, transmisję live. To jest taka ikonka, taka kamerka. Klikam w tą kamerkę, przechodzę do transmisji live na żywo, tak? I teraz zobaczcie. Tutaj jest aparat fotograficzny. Ten aparat fotograficzny, kiedy ja podniosę mój telefon do góry, on pokaże moją twarz. On pokaże moją twarz w różnych y, sytuacjach. Ważne jest to, żeby po pierwsze wyczyścić, u góry tutaj jest y, kamera, wyczyścić bardzo często od y, y, przykładania do ucha, od, do twarzy jest brudna. Do tego wszystkiego znaleźć takie miejsce dla swojej kamery, y, żeby nasza twarz była y, widoczna, nie była zamazana. Unikajmy tego, żebyśmy mogli, o, żebyśmy mieli twarz i kamerę ustawioną tak, że jesteśmy przy, gdzieś w okolicach okna i nasza twarz jest prześwietlona albo zacieniona. Musi być tutaj, zwracajmy uwagę, żeby była dobrze widoczna. Ja specjalnie w tej chwili odkliknę tą, ten aparacik, żebyście zobaczyli. Normalnie, normalnie będzie widok z aparatu, no po prostu jakiejś rzeczy. No u mnie to zobaczycie klawiaturę. W związku z tym, żebym znowu mogła powrócić do swojej twarzy, klikam w tą ten aparacik, w ten aparacik i już teraz widzę swoją twarz. Kiedy jestem już gotowa, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, a mianowicie, zobaczcie, tutaj jest taki ptaszek i ten ptaszek należy odhaczyć i znikną nam te propozycje różnych masek, które jak ktoś ma życzenie, to sobie dodaje. Nam tego to w tym momencie nie jest potrzebne. Następnie zobaczcie, niebieskim guziczkiem, niebieskim guziczkiem klikamy transmisja live, transmisja live, tak? I teraz musimy chwilę poczekać. Tutaj mamy zaznaczone okienko, gdzie mówi nam, że już jest transmisja na żywo. Poniżej, na dole będą tutaj wyświetlane komentarze. Obok na żywo pojawi się oko i wtedy będziemy widzieć, że ktoś jest na live, ktoś nas obserwuje. Po zakończonej tam przesłaniu, jakimś wiadomościach, klikamy w ikonkę zakończ. Film nam się przetwarza, tak. Następnie mamy do przeczytania dwa takie komunikaty. Opublikuj film na swojej osi czasu. I tu jest zaznaczone i prześlij w jakości H D i jest zaznaczone. Następnie dajemy, klikamy ikonkę udostępnij, udostępnij i film za chwileczkę po jeszcze jednym przetworzeniu pojawi się na naszym no, miejscu tam, gdzie chcemy go widzieć, tak? Na tej stronie, w której chcemy go widzieć. Dlatego jeżeli będziesz miał jakiekolwiek pytania związane z tym filmem, coś yy, chciałbyś dopytać, to jak najbardziej znajdziesz mnie na, na Facebooku, na mojej yy, osi czasu, na mojej osi czasu yy, i także na YouTube. Yy, możesz mnie także znaleźć na takiej stronie jak Biznes na Obcasach. Dziękuję i do zobaczenia. Pozdrawiam.